Hej, witam wszystkich imperialistów, tutaj Lukas w kolejnym odcinku. What? A, no tak, bo mi chce... Dobra, dzień dobry, witam się z wami, witam, miałem przed chwilą zawiekę, no przecież to na pauzie robiłem, skończyłem poprzedni odcinek, nagrywam kolejny. Dzięki wam za oglądanie poprzedniego odcinka, na pewno było dużo lajków, dużo komentarzy. Też przypominam, tak jak mówiłem to na początku, pod koniec poprzedniego odcinka, że to jest ten moment, w którym możecie mi zacząć pisać, z czego chcecie następną serię, albo zacząć mi proponować jakieś ciekawe kolejne serie z Europy Universalis. Sam mam w planach Węgry lub Bizancjum, wielki powrót Bizancjum, żeby tam jeszcze raz spróbować. I otworzyć na przykład Roman Empire, jakoś tak mi ostatnio na to nachodzi wielka ochota. O Boże, gdzie to mi się przeszło, chodźcie tutaj, a jeszcze mam oczywiście tych tutaj do pokonania. I zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze nie wiem, ile odcinków z tego mi zostało, ale to już jest taki moment, że na pewno już się zbliżamy, jesteśmy bliżej końca niż początku tej serii, więc został chyba aż teraz 17 odcinek, więc pewnie 25 to będzie taki odcinek jeden z ostatnich. Zobaczymy. O, zniszczmy to badziewie. I niszczą prowincję. Okej, tutaj tak. I chyba nigdzie więcej buntów już nie mam, więc możemy teraz się przyszykować na wojnę z Mingiem, czyli oszczędzić trochę pieniędzy, jak to zwykle bywa. Mam dużo punktów administracyjnych. No, gdzieś bunty, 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 bunty w naszym kraju sobie lecą. Jak zwiększę stabilność, mam ile? Minus... Religious Unity bardzo niskie mamy. No tak. Bardzo miło, mało mamy na tym. Tutaj też na nas bunty czekają. Miło byłoby wrócić. Czekaj, co to jest? Poprawia relacje? Ja nie chcę poprawić relacji. Ale już tak w sumie moglibyśmy stworzyć sobie tam te kolonie, które by nam przesyłały kasę, złoto i tak dalej. Jeszcze od Austrii byśmy mogli zaczepić tutaj w najbliższym czasie. Bo teraz tak, tutaj już bym potrzebował, jeżeli idzie o te kolonialne regiony, to jest Alaskę byśmy mogli sobie zrobić, tutaj Kalifornię i tutaj już Colonial Mexico. Colonial Mexico będzie łatwo mi zrobić, bo z tego co widzę, to chyba tutaj nic nie zostało podbijane. Więc po kolejnej wojnie z Mingiem moglibyśmy się skupić na robieniu kolonii. Myślę, że to byłby też bardzo fajny plan na życie. Tak, wróćcie mi tutaj. No tej kolejnej wojny z Mingiem to tak nie mam za bardzo pomysłu, co bym miał robić dalej. Okay, Multan się zbuntował. Non-enforcement of ordinances. Możemy to stracić, mamy ich punktów w nadmiarze. O dziwo. Coast, ok.
Wielkie Imperium Mandżurskie. Może jak będziemy Qingiem, to już tak podbijać za dużo to my nie będziemy, powiem wam szczerze. Szamalwa jeszcze przegrywa tę wojnę. Tu niestety Ming pomoże. A w tą stronę Rosja też pomoże. Są, patrzcie, kubki są zacofane. Okej, 407. Ej, zdobywajmy te punkty, zdobywajmy, dobra. A, kasę mamy oszczędzać na wielką wojnę, która będzie się nam zbliżała. No ciężko będzie mi powstrzymać ich na obu tych frontach tutaj, jeżeli mam być szczery. I na tym froncie, i na tym tutaj. Ewentualnie mógłbym najpierw może olać ten Ming, tak, nie wiem, tutaj zbudować, mamy zbudować albo ulepszyć te forty, albo mieć jedną armię tutaj, że która by tam starała się zastopować ten Ming. National Unrest. Oni są... Ile ty masz lat? Może i długo pożyjesz, to zainwestujmy w tego National Unresta zmniejszonego. State i regiony. Co by mi się to opłacało? Może w Japonii coś, czy może tutaj? 102. No, tutaj to Hugo mamy tak naprawdę. Japonię niby mam całą. 027, Kyoto. Boże, dodałem Kyoto. Ale możemy odjąć teraz oczywiście bez kosztów żadnych, na szczęście. A Ming jest chyba o wiele bardziej opłacalny. Jeżeli tak pamiętam. A i też będę musiał spamiętać, żeby ewentualnie sprawdzić, czy jak będę tworzył Qing, to czy nadal będę mógł podnosić banery, bo część z osób z was mi pisze, że nie będę mógł podnosić banerów i część osób mi pisze, że będę mógł podnosić banery. Według opisu banerów to każdy kraj z kulturą główną mandżurską powinien nie móc podnosić, więc tutaj mamy pewne nieścisłości z waszej strony. Przynajmniej tak w komentarzach pamiętam, że ktoś pisał, ale te komentarze to było ostatnio chyba z tydzień temu, więc przekładam to nagrywanie tych odcinków. Originality Prestige. Prestige niestety. W sumie tutaj też mogłoby być dobre, 0,46, nie.
Okej, to bym mógł zdobyć, czyli to mogę zrobić, to będziemy mieli coś opłacalnego. Tak, okoruj mi to. Dajmy gdzieś tutaj tym koniojebcom ziemię. Okej. Mogę dać ryby. Ryby. Jeszcze? Szkoda mi dać jakieś lepsze prowincje. Dobra, nie jest źle. A też wyboru jakiegoś tam wielkiego nie mam. Przydałby mi się ten. Tutaj zamiast National Taxation. O, właśnie ty byś mi przydał. Explore. A, z Permem mają wojnę. No, ci tam starają się poprawić te relacje, nie jest mi to potrzebne do życia. I co? Ready dalej? Tak szybko? Tak, leć daleko. Okay, zaraz będę mógł zaatakować Ming. September. Persję też będę mógł już za chwilę zaatakować. Afganistan zjedli. <clears throat> Więc to jest też dobre dla mnie. I w sumie byśmy tak zrobili, że tą armię dajmy tutaj. I tak jak mówię, no jeżeli Moskwa chce brać udział w tej wojnie, no to może, a to trzeba będzie szybko wtedy pocisnąć tą Moskwę. Mamy na dużą ilość tutaj prowincji claimu oczywiście, tak? Więc to jakieś tam super kłopotliwe nie jest. Spy Network możemy też zrobić. To może tutaj to cofnę. To jest daleko. I zaraz tą wojnę Mingowi wypowiemy. Tutaj się skupimy na razie na defensywie. Zostawimy tutaj tą jedną armię i będziemy raczej niszczyli armię Mingu, żeby tam szybciej pocisnąć tymi dwiema armiami to, co mi przyjdzie z Moskwy, tak? Żeby najpierw wziąć trusa z Moskwą sobie tam. Oczywiście zabrać im jak najwięcej tej ziemi, zacząć tam korować ile się da i tak dalej, i tak dalej. Konfucjonistów nie nawracamy, nawracamy wszystkie inne religie. Absolutyzm. Już mamy? Era absolutyzmu? Have 200, Boże, have at least 5 different promoted culture. A ile mam? Dwie. Raz. Dwie kolejne, ok. Ok, strength the government.
Coś tu jest takiego dla mnie? Te banery są dla mnie. Postawi Manchu banner plus 50%. Więc na to byśmy zbierali, tylko potrzebuję 200 regimentów. O w dupę. Found 3 different own at least 5 universities. Emperor of China be the Emperor of China. Win Religious War. Tego nie będę miał. To jest za jakiś czas. Absolutyzm na 90. To nie wiem, jak zdobyć, bo chyba maksymalny absolutyzm u mnie w tym momencie to jest 88? 76. Nie wiem, jak to zwiększyć, szczerze mówiąc. Base value, Religious Unity, they follow, to mi zwiększa maksymalny absolutyzm, tak? 6 plus 5 plus 5 to jest 75 i ten jeden punkt. No, Religious Unity by mi to zwiększyło, ale co by mi jeszcze mogło to zwiększyć ten maksymalny absolutyzm mojego kraju? O! Czyżbyś mi się ten skończyło wreszcie? Declare War? Take coś tam. Reconquest, Show Superiority, Tribal Conquest. Czy jak zwykle mandat? Wzywał osobno tak czy siak ruskich. No, Show Superiority byłoby najszybsze. Nie, mandat. Mandat, bo przecież ja będę mógł wtedy oddać dość dużo prowincji tym Wu. Generałów mamy, ale dwóch tylko. Średniawo. No dobra. Ten będzie tutaj. Raise War Taxation zróbmy też. I niech Ruski sobie przyjdą. Musimy zacząć po prostu z tak wipe'a na nich. No, Ruski mają wojnę i tak z każdym, więc... Cześć, Ming. To widzę, że Ming mi leci tutaj, oblegać tą prowincję, to się za nią weźmy. Cześć, ruskie, gdzie jesteście? No chyba, że rusha zrobimy na ruskich, szybko na ich forty i na Moskwę. No to też jest w sumie dobrym pomysłem by było. Żeby jak najszybciej tam zająć ich. Mamy trochę tych punktów. Z technologią bardzo jestem ahead of time? No troszeczkę. Force Marsha nie mam. Za Force Marsha też się dostaje absolutyzm. O, tutaj przenieśli stolicę? Ja ich po prostu miażdżę. Okej. Odnówmy trochę tych. Gdzie są ruskie? O, są, są, są.
Jest dużo ruskich nawet. Chodźmy na ich terytoria. No to zdobywamy tą fortecę. Chociaż tam się trochę boję. Ale nie wiecie, że mnie wyminą. Dobra, to lecimy jak zwykle na ich ziemi, może wtedy przyjdą do mnie. No i jak zwykle zlewają moje forty i lecą gdzieś tam do siebie. Ej, ja może ich tu dorwę. Spróbujmy może tak zrobić to na force marszu. Okej. To są góry, to nie. No tutaj się w nich wbijemy. I potem chyba polecę na ich po prostu terytoria. Pozajmować ich forty. To powinni się w teorii przynajmniej cofnąć, nie? Tak. Kazań, Niżny Nowogród i pójdziemy na Moskwę potem. Oni niech tam gdzieś się wpieprzają w te gówna naokoło. Strasznie powoli reorganizacja tego leci. O ile można mówić o reorganizacji. MiG 50. Dobra, tu już jesteśmy. W atak. Explore. Dalej. Mogę po prostu wszędzie być, tak? O, kolejna prowincja nawrócona. Ile ja mam tych misjonarzy? Tak mało? Religious Unity. 1,70. Jezu, ale mam pecha. Idę zakład, że ta forteca obok mnie to padnie zaraz. Że jak ja tyle tych punktów będę używał, to ja może powinienem na militarny się przekoksić. Chociaż i tak ich dość sporo używam.
Boże, naprawdę. A nie, to ja coś zdobyłem szybko. To wyjebiście, bardzo mnie to cieszy. Ci akurat tych dorwiemy. I pokonaliśmy, zregenerujmy wojsko. I pójdziemy na ich stolicę. No, akurat mi War Score będzie rósł. Tutaj jedną armię tą cofniemy. Bo w lesie walczę, tak? Okej, dobra. Ja akurat powinna się zreinforsować, zanim tutaj dojdzie. Pamiętamy, że Moskwa to nie Ming, nie ma kar. Takich jakie ja mam. Znaczy, jaki Ming ma podczas walki z nami. No i teraz zdobywają jakieś gówniane prowincje, więc wszystko jedno. Jeszcze, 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 jeszcze. Niech mi się tu jeszcze reinforcement zrobi lepsze. Uuu, aż taki postęp szybki? Sądziłem, że oni mi tak szybko tą fortecę zdobędą. No i trzeba będzie ją odbić. Fuck you. Nie wiem, chociaż może najpierw to zdobądźmy. Morale armii. Pewnie, że morale armii, tak zróbmy. Okej, Niżny Nowogród zdobyty, Moskwa, teraz lećmy. Jakieś tam bunty, Delhian, to gdzieś na pewno zajdą też na inny kraj, więc niech się nimi sami zajmują. Może być niższy koszt technologicznej. Nie, konfucjanizmu nie chcemy. Dobra, jesteśmy w Moskwie. Też dawaj Barrage'a. Uuu, tutaj, tutaj. Trudno, niech ich zniszczą. Ale to jest kiepski teren dla mnie do walki. Ej, tych może tu przerwę, dorwę. Yes. Nikogo nie dorwałem. Weź tu sobie daj kłódkę. Strasznie duże straty ma. A, bo ja jeszcze polityki nie mam odpalonej dodatkowo. No tak, jeszcze nie mam polityki odpalonej. Patrzcie, już się rozpadają nawet.
No, możemy tutaj to zdobyć i niech się też mi armia zreorganizuje. Z Malwą nie potrzebuję lepszych relacji mieć. Moskwa padła! Ej, a to jest jaki rodzaj terenu? Może damy im radę. Jezu, ale jakim cudem to tak szybko poleciało? Sue for peace. Mówię, 28 dopiero. Fuck. Mam ich stolicę i 28. Fuck you! Tak szybko to padło. Nie będę się tutaj cackał z nimi. Moskwa też jest płaski teren. Spróbujmy ich zaatakować. Dobra, to byśmy mogli mieć na maksa. Okej. Poczekajmy jeszcze, bo a nuż będę musiał zbijać sobie to. Okay, to zrobiliśmy. Ja się zastanawiam. Nie no, wbiję się chyba w tą Moskwę od razu. 4, 2, 3. Przydałbym się z tym lepszym szokiem. Typ, no ale trudno, nie można mieć wszystkiego przecież, nie? Dobra, zaraz zdobędziemy ich stolicę. No to mogą ci zdobywać. Ming łazi gdzieś dookoła. Ja pieprzę, ale rzeź, ale rzeź! Rzeź ruskich. I tak ma być. Czekajcie, ale to poczekajmy na własnym terytorium, żeby mi się to szybciej... Tu już moglibyśmy cały duży płat ziemi od nich zdobyć, powiem wam szczerze. Chyba tak zrobię za chwilę, że tutaj jak zdobędziemy, nie, tu armii mi się rozprzęgną, to wezmę się, rozwalę po całych ich terytoriach, żeby zdobyć i spisować z nimi, zająć im całą tą granicę, na którą mam claimy porobione. Już weźmy, żeby być ahead of time. Zawsze większa kasa, nie? Okej, Ming mi tutaj lezie, ale póki nie pójdzie na żaden fort, to i tak mogę być na nich wyrąbane. Chodźmy na ten fort tutaj, w takim dalej. O, Ming jest z każdej strony bity. Shan, Lungia i coś tam też ich biją. Więc jest dość wesoło. No nic, a dalszą część tej wojny zobaczycie sobie w kolejnym odcinku. Dzięki wam dzisiaj za oglądanie i widzimy się następnym razem. Do zobaczenia, hej!